Witam Was serdecznie, z tej strony Piotr Mosio. Na Network Marketing TV widzę, że oglądacie stale po prostu nasze materiały. Słuchajcie, chciałem Wam opowiedzieć dzisiaj, zakontynuować troszkę temat, jak rozmawiać z ludźmi o marketingu sieciowym, o Waszej szansie, o Waszym biznesie. Bardzo często widzę po prostu różnego rodzaju informacje, które są nadsyłane do mnie, do Was, do wszystkich ludzi odnośnie szansy, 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 szansy przez różnych ludzi. A tak bardzo, tak od razu chciałem Wam powiedzieć, że to są zazwyczaj rzeczy, które są mało skuteczne, ponieważ zazwyczaj trzeba wygenerować u ludzi potrzebę, albo trzeba ludzi zakwalifikować. A to są dwie kluczowe rzeczy. Jeśli na przykład rozmawiamy z ludźmi, którzy nas nie znają, bardzo, bardzo często warto zapytać, czy są zainteresowani zarabianiem pieniędzy, zakwalifikować ich i w tym momencie dopiero przedstawić Twoją szansę, Twój produkt, Twój biznes. Jeśli we właściwy sposób kwalifikujemy ludzi, zwłaszcza tych ludzi, których nie znamy, to w tym momencie nasz biznes staje się prostszy. Mam nadzieję, że zapisaliście, zanotowaliście zwrot, jeśli czy. Jeśli byłby konkretny, sensowny biznes, wchodziłyby w grę właściwe pieniądze i to byłoby coś, z czym ty czułbyś się dobrze, to czy znalazłbyś chwilkę, żeby się temu przyjrzeć? A teraz to może być tego typu zaproszenie, to może być inne zaproszenie. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zakwalifikować daną osobę, czy jest ktoś zainteresowany daną rzeczą. W tym momencie, jeśli mamy od kogoś przyzwolenie i pokazujemy dopiero swoją firmę, swój produkt, w tym momencie ta osoba z przyzwoleniem patrzy na dany temat. Bardzo często zdarza się, że ludzie wciskają na siłę coś i mówią po prostu od razu po prostu, słuchaj, tutaj jest moja firma, zobacz to. Albo wysyłają jakiś link, nie pytając w ogóle, czy ktoś jest zainteresowany, nie kwalifikując danej osoby, czy jest zainteresowana zarabianiem pieniędzy, czy jest zainteresowana szansą. I w tym momencie ludzie traktują to jak zwykły spam, ludzie traktują to, bardzo często zdarza się, że na różnych portalach społecznościowych mamy Network Marketing Pro, ludzie umieszczają jakąś promocję jakiejś firmy, przepraszam, <laughs> Network Marketing TV, umieszczają promocję po prostu jakiejś firmy, umieszczają daną promocję i po prostu mówią, wspaniała szansa i tak dalej, i tak dalej. Teraz, dopóki ktoś nie wygeneruje, że inna, druga osoba jest zainteresowana danym tematem, w tym momencie ta szansa spada w dół i wszystko spada w dół. Także zakwalifikuj swojego kandydata. Zawsze zapytaj się, czy jest zainteresowany zarabianiem pieniędzy. Jeśli możesz po prostu, czasami spotykamy masę ludzi, których nie znamy z danym tematem i warto w tym momencie po prostu rozgrzać daną znajomość, poznać daną osobę, zaznajomić się z daną osobą i dam wam po prostu bardzo ważną rzecz. <clears throat> Nigdy Ale to nigdy, jeżeli na przykład po prostu jest to osoba, z którą będziemy się widzieć po prostu jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz i wiemy o tym, bardzo warto po prostu tą osobę poznać, dowiedzieć się coś na temat danej osoby i w tym momencie zmienić środowisko. Jeżeli poznaliście kogoś, nie wiem, <clears throat> na siłowni, czy w jakimś innym klubie, czy na lekcjach języka angielskiego, czy w jakiejś grupie społecznościowej i będziecie się z daną osobą spotykać jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. W tym momencie warto jest po prostu umówić się na filiżankę kawy. Warto umówić się po prostu na telefon gdzie indziej. Warto <clears throat> porozmawiać o biznesie gdzie indziej, ale nie przy danej okazji, ponieważ wszystko, co robimy, to poszerzając swoją listę, krąg wpływów, poznajemy nowych ludzi. <clears throat> I teraz jeszcze bardzo ważna rzecz, ponieważ wspomniałem już kiedyś o tym, ale chciałem podkreślić daną rzecz. Nasz biznes służy po to, żeby przejść przez krąg wpływów danych ludzi. Bardzo często możemy zapytać, słuchaj, czy nie znasz kogoś, kto? Jest to rewelacyjna rzecz. Jeśli ktoś może być otwarty, czy nie znasz kogoś, kto po prostu <clears throat> chciałby, mógłby być zainteresowany zarabianiem pieniędzy. Ja uruchamiam tutaj nowy biznes, powiedzmy w Warszawie, czy w Berlinie, czy gdziekolwiek po prostu, w jakimkolwiek mieście po prostu, czy w Londynie, <laughs> czy gdziekolwiek, w jakimkolwiek mieście po prostu chcemy budować nasz biznes. I w tym momencie ktoś, jeżeli jest otwarty, ma otwarty umysł, powie, słuchaj, no tak, być może ja, to mógłbym być ja. <laughs> I w tym momencie dana osoba się kwalifikuje. Nie jest to bezpośrednie wyjście do danej osoby, ale jest to po prostu pośrednie pytanie. Teraz bardzo ważna rzecz, pamiętajcie, kiedykolwiek macie daną osobę, powiedzmy macie swoją listę, bardzo ważnym elementem jest to, że kiedy pokazujemy do danej osoby biznes, żeby potraktować tą osobę jako możliwość przejścia do innego środowiska. Ponieważ ta osoba, potraktujcie tą rzecz naprawdę poważnie, jedna osoba, która może w ogóle nie być zainteresowana tym tematem, zna przynajmniej 200 innych ludzi, którzy mogą być zainteresowani tym tematem. I teraz, jeśli rozbudowaliście z tymi ludźmi relacje, nawiązaliście z tymi ludźmi relacje, ta osoba czuje się a propos waszej osoby, że wy jesteście właściwą osobą, że jesteście pozytywną osobą i że oferujecie coś dobrego, że jesteście po prostu dobrym człowiekiem, oferujecie dobrą rzecz i osoby, które ta osoba wam poleci, nie będą po prostu w tym momencie confused, nie będą zakłopotane, nie będą po prostu jakoś przestraszone albo niezadowolone z tego, że poleciła wam daną osobę. W tym momencie ludzie dają polecenia, jeżeli absolutnie rozumią, co wy robicie. Także kwestia jest tego, żeby zakwalifikować osobę i we właściwy sposób wyjaśnić daną szansę. A wiecie co? Teraz chciałbym jeszcze powiedzieć wam jedną rzecz, która może być naprawdę dla was pomocna.
Kiedy zapraszamy ludzi, kiedy po prostu budujemy nasz biznes, <clears throat> ja osobiście nie używam tak zwanego MLM-owego języka. Pokazuję cały biznes jako tak, jakby to był tradycyjny biznes. Dlaczego? Ponieważ bardzo często widzimy różnego typu reklamy, zarób po prostu, nie wiem, 10 tysięcy dolarów w pierwszym miesiącu pracy, <laughs> czy po prostu pasywny dochód, niezależność finansowa, wolność finansowa. <clears throat> Ale teraz to brzmi dla ludzi zbyt piękne, żeby to było możliwe. I w tym momencie <clears throat> ludzie widzieli tego typu ogłoszenie i w tym momencie od razu są wyłączeni, ponieważ nikt nie wierzy w tego typu ogłoszenia, <clears throat> tego typu MLM-owe ogłoszenia. Ja pamiętam po prostu całe lata oglądałem różnego rodzaju ogłoszenia po prostu w gazetach, kiedy nie byłem związany z branżą i nigdy widziałem <clears throat> różne ogłoszenia, ale zawsze traktowałem, to musi być jakiś scam, to musi być jakieś oszustwo, to musi być jakiś przekręt. To nie jest możliwe, w realnym świecie się to nie dzieje. Także jeżeli zakwalifikujemy daną osobę i być może nawet odepchniemy tą osobę, powiemy, być może to nie jest dla ciebie, ale być może znasz kogoś, kto chciałby wiedzieć o tego typu możliwości. Jest kilka różnych pozycji, kilka różnych opcji, kilka różnych możliwości, to w tym momencie ta osoba traktuje to jako takie regularne zaproszenie, coś, co po prostu być może funkcjonuje w tradycyjnym biznesie i w tym momencie ta osoba zaczyna się dopytywać i to może posłużyć nam, żeby przejść przez krąg wpływu danej osoby, jeśli zrobicie to we właściwy sposób. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia na szczycie.